Cześć, witajcie na naszym kanale DadSonPL. Dzisiaj, jak widzicie, już jest nas dwoje i mamy już kamerki, więc wracamy do to, co było kiedyś.
Dobra, leży. Ej, syfon dostaję. Siema, siema.
O, ten już leży. Ty już leżysz?
Nie, ja dostaję syfon. Wiesz co to, że za killa dostaje się leczenie.
O, dobra, nie wiem, czy ja w ogóle tam dolecę.
Ja właśnie killa zrobię.
Oczywiście nie wpadnę tam, nie wylecę, nie wej... Nie, dobra, idealnie, jestem zarąbisty.
A tu nie ma co, tu już nikogo nie ma.
O, dobra, bierzemy broń. Dzisiaj gramy sobie ranking.
Albo chłopiec jednak.
Gdzie są typy?
Już, a, to bot był.
To był bot, tak? Dobra. Co tam masz ciekawego?
Masz poty.
No to dawaj te poty, gdzie one są? Tu.
Tu masz broń.
Gdzie jest broń?
Też.
Ja najpierw ammo. Ja mam 15 poziom, 15 poziom.
O! O kurczę.
15 poziom, panie.
No.
Idziemy.
Nie wiem właśnie. A dawaj tam teraz na kolejne czaszki.
Jak nie wiesz, to na kolejne czaszki będziemy po czaszkach chodzili.
No, odrodzili się. Na Olimpie. Dobra, chodź, idziemy stąd.
Czemu nikt kasiory nie bierze?
Bo bez sensu, jak już każdy ma 5000.
Gdzieś skrzynka jest gdzieś.
Na górze to była skrzynka. A to była normalna.
Co tu jest? Co tu jest, panowie? Nic tu nie jest. Już ty miałeś kiedyś ostatnio 300. W ogóle jakie macie największe poziomy? Zostawcie komentarz, jaki mieliście największy poziom w Fortnite, jaki graliście.
Ja tutaj...
Jaki miałeś najwięcej?
Nie wiem, 300 któryś. Chyba.
O, jest są tam typery. A, to są boty. O. Na cenie postrzelałem.
Dobra, tu masz
To jest. Ja chcę ammo.
pistolet i...
Pistolet. A ja mam 95, 100.
Dobra.
Pistolet.
No tak, bo ja biorę.
A, pistolet sobie wezmę. Dobra, gdzie idziemy, panie? Gdzie wy zawsze chodzicie?
No tam gdzie zacząłem, na niebieskie.
Zostawcie komentarz, gdzie zawsze chodzicie, jeśli chodzi o Fortnite'a i mapę. No gdzie? Tam, gdzie zaznaczyłeś, idziemy? No dobra, no to możemy iść tam.
No, bo tam się pojawia to jajco.
A tu safe był.
To jest zero budowania! Ej, pomóż mi, dziadek!
No już nie żyjesz?
Oj, dupa.
No zajebiście.
No bo nie wiem, oni mają aimbota, no nie wiem.
Fajnie było w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnym.
Ale oni mają aimbota, no. Przegramy to.
Co aimbota? Co to za aimbot?
Może automatycznie ci strzela. No patrz, on już widzi cię.
O, biegną do mnie.
Patrz, oni cię biją już.
A, ja sam...
No właśnie.
<laughs> Pistoleciku mnie chłop zabił. Jakieś punkty będą? Jeszcze jedna runda. Dawaj gotowości, dawaj gotowości.
Będą, znaczy ja mam ochronioną rangę. A nie, 10. miejsce, to 20. miejsce byliśmy jakby.
No to pobieranie wyników.
To... O!
Ja mam
Mam srebro 2.
złoto 1, 37%. Dobra, gdzie teraz lecimy konkretnie? Na dom stada lecimy.
Dobra. Doomstead.
Doomstead, Doomstead, dobra, Doomstead, Doomstead, dawaj, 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 szybko, bo tam wszyscy lecą.
Doomstead.
To ja jestem na boso, teraz zauważyłem. Nie mam butów.
No ja też.
Nie mam butów. Jak ty też nie masz butów?
Ale że skin?
No, w skinie nie mam butów, mam stopy.
A nie, ja też mam buty. No, ja mam buty jeden.
O Boże, ile tu typów.
Myślałem, że to stopy. Dobra, jeden już wylądował, więc jesteśmy w dupie.
Nie, nie wpadłem tam.
Ale jesteśmy w dupie. Jesteśmy w dupie. O, jesteśmy
No, nie wiem, co ja zrobiłem.
w złe miejsce. Wiesz o tym?
Wiem, koleś mnie goni.
Ale rozbrysk.
Koleś mnie goni. Koleś mnie goni. Zaraz będę ginął. Goni mnie.
Nie no.
Gdzie ty jesteś?
Nie w domu gdzieś.
Koleś mnie goni. Koleś mnie goni. No, 6 życia mam. Koleś mnie goni. 6 życia mam.
No to gówno.
13 życia. 5 życia.
Biegnę po ciebie. Ile on ma HP?
Nie żyje.
Zadaj?
No mnie zaraz zabije, jest tylko mnie. O.
A zadajesz coś?
Likwiduje ci Rajka RAM 10. O, idzie koleś.
Ja, ale zeta mam. Nie, ja jestem tragiczny w tą grę.
Dobra, koniec.
Jestem taki tragiczny. Nie, do domu i... A!
Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Ten był bardzo szybki. Nasze początki z powrotu mojego. Janek się schował, nie pokazuje się. Ja mam -4. Nara.
Ja mam -4. 2.
Widzimy się w kolejnym. Nara.